Na podstawie wykresu funkcji podstawowej y równa się f od x mamy naszkicować wykresy trzech funkcji, we wzorach których widzimy znak minus umieszczony albo przed całym wyrażeniem f od x, albo tylko przed x, albo wreszcie w obu miejscach. Występowanie minusów akurat w tych miejscach oznacza, że mamy tutaj do wykonania symetrie osiowe względem osi układu współrzędnych. To będzie bardzo prosty schemat, który najpierw wykonam, a na końcu postaram się go objaśnić za pomocą funkcji z punktu C. Minus występujący przed całym wyrażeniem f od x, jak w punkcie A, informuje, że odbijamy wykres podstawowy symetrycznie względem osi x-ów. Pozostawiamy bez zmian pierwszą współrzędną punktu wykresu, natomiast drugą współrzędną y zmieniamy na przeciwną. To oznacza, że punkty z góry zostaną odbite na dół, no a te, które były pod osią x-ów, zostaną symetrycznie odbite do góry. Z kolei znak minus tylko przed x, tak jak w punkcie B, informuje, że odbijamy symetrycznie wykres podstawowy względem osi y. Tym razem pozostawiamy bez zmian rzędną punktu wykresu, czyli drugą współrzędną, natomiast zmieniamy znak odciętej, czyli pierwszej współrzędnej. Przechodzimy do punktu C. Tutaj mamy minusy w obu wcześniej wymienionych miejscach, zatem mamy do czynienia z obiema symetriami i to w dowolnej kolejności. Możemy wykres podstawowy najpierw odbić symetrycznie względem osi x-ów, a następnie to, co otrzymamy, odbić jeszcze raz symetrycznie względem osi y, albo odwrotnie, najpierw odbić symetrycznie względem osi y, a dopiero potem względem osi x-ów. Otrzymamy ten sam efekt, który na dokładkę możemy opisać w zupełnie inny sposób. Po pierwsze, możemy powiedzieć, że odbijamy wykres podstawowy w symetrii środkowej względem środka układu współrzędnych, a po drugie możemy powiedzieć, że obracamy wykres podstawowy dookoła środka układu współrzędnych o kąt sto osiemdziesiąt stopni. W obu przypadkach otrzymamy dokładnie taki sam efekt, jak przy złożeniu dwóch symetrii osiowych względem osi układu współrzędnych. To teraz krótko wyjaśnię, dlaczego stosujemy akurat symetrie osiowe. W punkcie C zmieńmy równanie w następujący sposób. Po prostu mnożymy obie strony tego równania przez minus jeden. Mamy tutaj znak minus zarówno przed x, jak i przed y. Podobnie jak w pierwszej pigułce poświęconej przesunięciom wykresu o wektor, przyjrzyjmy się temu punktowi, który dla ułatwienia nazwijmy dzióbkiem.
Mamy tutaj x równy minus dwa i y równy minus jeden, czyli zgodnie ze wzorem podstawowym, jeśli dostarczymy funkcji f jako argument liczbę minus dwa, tutaj do nawiasu, to ta funkcja zwróci wartość minus jeden. Spójrzmy teraz na wzór z punktu C. Aby w nawiasie pojawiła się liczba minus dwa, musimy za x wstawić liczbę przeciwną, czyli dwa. Wówczas funkcja f zwróci wartość minus jeden, którą tutaj interpretujemy jako minus y, co daje y równe jeden. Zatem nowy dzióbek ma współrzędne przeciwne do współrzędnych starego dzióbka. Na koniec wystarczy skojarzyć zmiany współrzędnych z odpowiednimi symetriami. W punkcie A zmienialiśmy znak przy drugiej współrzędnej, co oznacza symetrię osiową względem osi x. W punkcie B mieliśmy zmianę znaku pierwszej współrzędnej punktu z wykresu, co oznacza symetrię osiową względem osi y. No i wreszcie w punkcie C mieliśmy obie zmiany, co oznacza obie symetrie następujące jedna po drugiej i to w dowolnej kolejności. Możemy też powiedzieć, że mamy tutaj jedną symetrię, symetrię środkową względem środka układu współrzędnych.